No bo jak będziesz uwiązany ze światem, no to się nie ruszysz, będziesz w stagnacji, nie będziesz żadnego rozwoju duchowego. No to lepiej już przełamać ten strach i dać się związać z Bogiem. A wtedy jesteś w stanie zmieniać wszystko dookoła. Bóg chce dać te orędzia, bo zapomnieliśmy o źródle. Pierwszym dobrym owocem tych orędzi będzie przypomnienie wam o czytaniu Pisma Świętego. A więc adwersarze już zostaną zgięci, już na samym początku. Pod koniec anioł stróż tak powiedział: ujawnij moje orędzie. A więc zrobiłem to, ujawniłem. To brzmi majestatycznie. Ujawnij moje orędzie. Coś wychodzi na jaw. Wielu się boi, jak coś wychodzi na jaw, jak prawda wychodzi na jaw. Na pytanie, kim ty jesteś, on odpowiada z taką pewnością. Sługą Boga Danielem. Pokój niech będzie z tobą. Wychwalaj Jahwe. Bóg czyni cuda. Wierz. Ciesz się, że Jezus Chrystus cię uzdrowił. Uzdrowił mnie duchowo. Módl się więcej i myśl, jakie to wszystko ma znaczenie. Uświadom sobie wagę tego. Uświadom sobie, że dawane ci przekazy są orędziami z nieba, z niebieskiego dworu. Jahwe to napisał. Dominus Senior, to znaczy Pan. To słowo zostało mi dane po łacinie i po francusku, mimo że całe orędzie jest zapisywane zawsze po angielsku. Czy uświadomiłaś sobie, że te kartki zostały zapisane przez Boga? Bóg przemawiał do ciebie. On sam? Tak, pisz ze spokojem. Wykonałem wszystko, co Bóg chciał, abym uczynił. Wychwalaj Jahwe i idź za Jezus. Bóg znalazł sposób, aby cię pouczyć. Wychwalaj Go. To jest darem Bożym. Bóg dopomógł ci i będzie to czynił zawsze. Daniel.
Pokój z tobą. Spokojnie, za chwilę pójdę zdjąć flagę, która tam wisi. Pokój z tobą. Po tym nagraniu zaraz pójdę zdjąć flagę, a więc nie niepokój się. Zamiast niepokoju powinno być więcej wychwalania Jezusa. Poprzez wychwalanie Jezusa w naszym otoczeniu jest mniej niepokoju po prostu. Nie ma czasu na jakieś bzdury, jakieś niepokoje, lęki. Po prostu za mało jest wychwalania Jezusa w naszym życiu codziennym, w otoczeniu. Myśmy naprawdę zapomnieli, że Bóg czyni cuda. Dlaczego Bóg miałby nie czynić cudów obecnie? Jeśli kiedyś to czynił, to dlaczego teraz by miał tego nie czynić? Jak to możliwe, że to nam wszystko wyleciało z czasem? Więcej wiary już teraz możesz się cieszyć, no bo zostaniesz duchowo uzdrowiony, uzdrowiona duchowo. Módl się i rozmyślaj, to wszystko ma naprawdę znaczenie. Czy tak do końca naprawdę uświadamiasz sobie, jakie to jest ważne? Czy tak do końca uświadamiasz sobie wagę tego? Te przekazy są orędziami z nieba. Ciekawi mnie, jak dużo czasu potrzebujesz, żeby sobie to uświadomić. I również ciekawi mnie, w jaki sposób się o tym przekonasz. Jak długo czasu ci zajmie i w jaki sposób się o tym przekonasz. No bo prędzej czy później to nastąpi, nawet jeśli w tej chwili bardzo mocno wątpisz. No, ciekawe, ile czasu ci to zajmie i co cię przekona, no. Może jaki owoc. Jeszcze raz zacytuję zdanie z tego fragmentu, w którym słowo nieba i niebieskiego dworu jest zapisane drukowanymi literami dużymi. Czyli słowo nieba i niebieskiego dworu. Uświadom sobie, że dawane ci przekazy są orędziami z nieba, z niebieskiego dworu. Te trzy słowa z dużej litery. W jednym zdaniu Tutaj są dwa słowa składające się na jedno zdanie. Dominus Senior. Dominus przecinek Senior. To słowo drugie pewnie jest zapisane po francusku. Tak się wymawia po francusku senior, no bo w Polsce jest również takie słowo jak senior. A po francusku to się czyta senior, nie? No bo w angielskim chyba nie ma takiego słowa, nie? Jak jakiś tam senior, senior. Ciekawe, co wy sobie tam myślicie. Czy jest możliwe, że te kartki zostały zapisane przez Boga? No jak myślicie, czy ten Bóg jest wszechmogący, czy nie jest? Ciekawe, ile czasu potrzeba, abyście sobie to uświadomili. To czy ten Bóg jest wszechmogący, czy on nie jest? Teraz przyznaj się publicznie, w komentarzu. Jeśli wierzysz, że te kartki zostały zapisane przez Boga, to napisz to publicznie. Swoim zdjęciem i nazwiskiem, no. Przyznaj się do Boga publicznie. Słowo żywnie jest po polsku, czy to jest jakaś gwara? Teraz już nie jestem pewny. A więc Bóg robi wszystko, co mu się żywnie podoba. Bóg przemawia do nas na różne sposoby. Rozumiecie? Na różne sposoby przemawia. Różne to nie znaczy, że mam na myśli tylko ten jeden sposób. Różne. Właśnie się kończy faza trzecia. W końcówce tego fragmentu anioł stróż jakby w pewnym sensie żegna się. Dostał zlecenie od Boga, wykona wszystko, co miał do wykonania. I tak samo w twoim życiu wykona wszystko, co będzie zgodne z wolą Bożą w twoim życiu, jeśli będziesz współpracować. Współpracować będziesz ze swoim aniołem stróż. Twój anioł stróż wykona wszystko w twoim życiu, co ma do wykonania na zlecenie Boga, a do ciebie należy tylko wychwalać Jezusa i iść za Nim. Czyli to aż tak trudne przecież nie jest. Bogu udało się dotrzeć do was. Znalazł sposób na dotarcie. Zobaczcie, jak Bóg jest inteligentny. Robi wszystko, co mu się żywnie podoba. Znalazł sposób, aby do was dotrzeć. Można powiedzieć, że to jest taki jakby banalny sposób.
Ten sposób dotarcia do ciebie, nie? Ten sposób, można powiedzieć, że to jest właśnie darem Bożym. I jak tu się nie cieszyć po prostu? To jest taki dar Boży, by ci pomóc. Bóg zawsze znajdzie sposób do pomagania, do pomagania.